Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Galaktyka Pomerania. Nazywam się Borys Specjalski, będę miał przyjemność poprowadzić dzisiaj dla Państwa program, który jak zawsze realizujemy w Centrum Handlowym Galaxy, a jest z nami nasz pierwszy gość Mikołaj Sowiński. Z Mikołajem porozmawiamy o grze, w której okazuje się, że jest całkiem niezły. Gra nazywa się Travian, a jesteś, Mikołaju, ósmy na świecie, z tego co pamiętam.
Tak, tak, ósmy na świecie. W zeszłej edycji serwera międzynarodowego zająłem tą pozycję.
Jak to się stało? Od, od jak dawna grasz, żeby taką pozycję utrzymać, mieć? Ile ci to czasu dziennie zajmuje?
Gram około trzy lata, taki poziom od półtora roku osiągam.
A jak to jest? Ponieważ no, jeżeli myślimy o osobach, które grają, które wygrywają, które mają takie wysokie pozycje w grach komputerowych, no to mówi się o takich ludziach po prostu zwyczajnie, tutaj oczywiście nie obraź się, no life, czyli ludzie bez życia. Jak to jest? Jak dużo czasu musisz poświęcać dziennie, żeby, żeby w tę grę grać?
O dziwo poświęcam trzy cztery godziny dziennie. Nie gram w tą grę sam, gra nas grupa znajomych, obsługujemy jedno konto, czyli jest podział czasu. Konto fakt faktem jest czynne dwadzieścia cztery godziny na dobę, cały czas.
A na czym polega sama gra?
Jest to gra Massive Multiplayer Online Strategic Game, czyli jest to gra strategiczna, w którą w jednej chwili może grać parę tysięcy osób. W momencie, gdy zająłem ósme miejsce, grało mniej więcej trzydzieści tysięcy graczy.
No i, i o co chodzi w tej grze? Co musisz tam robić, żeby, żeby wygrywać?
Tak jak w grze strategicznej budujesz wioski, budujesz wojska, atakujesz innych przeciwników, przejmujesz ich wioski.
Zastanawiałeś się kiedyś, do czego ci to jest w życiu potrzebne? Dlaczego to robisz? To jest już teraz część twojego życia, bez której nie wyobrażasz sobie dalszego funkcjonowania?
Wyobrażam sobie jak najbardziej dalsze funkcjonowanie, gram z przerwami. A dlaczego zacząłem grać w tą grę? Po prostu nuda. Nie miałem co robić, kolega zaproponował, słuchaj, może pograsz ze mną w grę.
Czyli zaczęło się tak zupełnie niezwyczajnie, znaczy zupełnie zwyczajnie, tak, także, także właściwie no nie mogłeś się spodziewać, że tak cię to wciągnie, że, że będziesz ósmy na świecie.
Zwyczajnie, tak jest. Nie, kompletnie nie. Myślałem, że po prostu tydzień pogram, skasuję i tyle.
No właśnie, ja jak odpalam jakąś grę, jakąkolwiek, to po pierwszej przegranej ją wyłączam. Niestety nie lubię, znaczy albo istety nie lubię gier komputerowych. Ty miałeś takie chwile, że zastanawiałeś się nad tym, czy warto w ogóle dalej grać? Miałeś takie chwile, że przegrywałeś, traciłeś wszystko, co tam mogłeś stracić?
No dokładnie, nadchodzą takie momenty, że się przegrywa, zawsze są lepsi. I wtedy po takich kilku miesiącach gry, w momencie gdy przegrywasz, No zadajesz sobie pytanie, no czy jest sens raz jeszcze grać? Może odpuścić.
No i miałeś, miałeś taką chwilę, że w ogóle straciłeś wszystko i musiałeś zaczynać od zera?
Tak, wiele razy.
No to jak ci się udało potem w takim razie wyciągnąć się znowu na taką wysoką pozycję?
Później była chwila przerwy i znajomi proponowali, może ponownie z nami zagrasz? Fajna, fajna ekipa się zebrała, będzie miła atmosfera na koncie, gramy spokojnie. Graliśmy spokojnie do pewnego momentu i później już o puchary.
E, Słuchaj, a może w takim razie spróbujemy tutaj obalić trochę mit tego no life'a, bo z tego co wiem, to robisz e, całkiem sporo innych rzeczy. Ym, Zdaje się, że aktualnie e, prowadzisz, robisz doktorat.
Tak, robię doktorat, zacząłem w październiku.
E, Z czego to jest? Z informatyki?
Nie, <laughs> nie, powiem szczerze, że na komputerach nie znam się bardzo dobrze, a raczej na grach, a robię na Wydziale Zarządzania i Ekonomiki Usług doktorat.
Czyli ekonomia.
Tak jest, ekonomia.
A więc e, podstawy e, kupowania produktów, zdobywania wiosek powinieneś mieć w małym palcu.
Jak najbardziej.
Przydaje ci się właśnie taka wiedza w tej grze? To jest e, realistycznie odwzorowane?
Tak, jest realistyczne odwzorowanie. Na pewno przydaje się matematyka, która jest z ekonomią ściśle związana.
Czyli ja bym nie mógł grać. Niestety matematyka to moja słaba strona. E, oprócz doktoratu czym się jeszcze zajmujesz?
Jeszcze mm, pracuję w organizacji AIESEC. Jest to organizacja zrzeszająca studentów z całego świata. Jestem D J-em.
Jest tego w takim razie całkiem sporo. E, a w tej, w organizacji AIESEC czym się zajmujesz?
Tak jest.
E, słyszałem, że byłeś w ogóle w Brazylii.
Tak jest. Byłem w Brazylii przez trzy miesiące. Byłem tam nauczycielem angielskiego. Był to wolontariat. Jeszcze mogę się pochwalić, że byłem w Portugalii na stypendium Erasmus.
E, I wtedy jak wyjeżdżałeś tam do tej Brazylii, do Portugalii, to są miejsca, gdzie no, wydaje mi się, że jest co robić, jest wiele ciekawych miejsc do odwiedza- do odwiedzenia. E, czy gra, w którą grasz, cierpiała na tym? To znaczy spadałeś wtedy w, staty- w statystykach?
Akurat wtedy był okres, kiedy nie grałem.
A, w ogóle odpuściłeś ten temat.
Tak, w ogóle odpuściłem. Brazylia była dla mnie priorytetem.
No nie dziwię się, dla mnie też by chyba, tak mi się wydaje, byłaby. Chociaż z drugiej strony e, znasz takie przypadki e, takich ludzi, którzy tak bardzo wciągają się w tę grę, że faktycznie zostają takimi no-life'ami, że faktycznie grają dwadzieścia cztery godziny na dobę i nic e, więcej poza tym nie robią?
Dużo jest takich przypadków. Znam takie osoby, grałem z takimi osobami. Faktycznie zostawali no-life'ami, wszystko porzucali na rzecz gry. No, tylko że to jest na, na krótki okres. Później gra się jednak kończy w pewnym momencie, a rzeczy, które już zostawili, nie wrócą.
E, A w takim razie powiedz mi, jak tacy ludzie się utrzymują? To mnie zawsze zastanawiało. Mm, Często, często, no, zdarzają się takie publikacje prasowe o ludziach, którzy na przykład umarli z wycieńczenia grając trzy dni non-stop.
Tak jest.
E, Mnie zawsze w takich sytuacjach zastanawia to, jak ci ludzie się utrzymują, no bo będąc dorosłym człowiekiem i grając non-stop, no skądś jednak źródło utrzymania trzeba mieć.
W dużej mierze grają ludzie, którzy pracę swoją łączą z komputerem, czyli większość czasu spędzają przed komputerem faktycznie, prowadzą na przykład sklepy internetowe, różne serwisy internetowe, więc jednak łączą pracę z grą.
A wydaje ci się, że takich ludzi należałoby już może nawet przymusowo leczyć? Należałoby ich odciągnąć od tego komputera?
No sądzę, że nie, nie znam aż tak ekstremalnych przypadków, żeby to się kończyło jakimś kalectwem.
A takie przypadki, gdzie by ktoś faktycznie porzucał życie rodzinne, żeby no nie, te wartości, które no właściwie w życiu każdego z nas są najważniejsze, u niego stawały się zupełnie dołem tych priorytetów.
To prawda, są takie przypadki, ale sądzę, że to już zależy od osoby. Jeżeli nie gra, porzuciłby rodzinę dla czego innego.
Wspomniałeś również o tym, że jesteś D J-em. Jak wygląda twoja, twoja praca jako D J-a?
Tak jest.
Co robisz, czym się zajmujesz, jaki rodzaj muzyki najbardziej preferujesz?
Gram rodzaj muzyki Frenchcore Hardtech. Są to ekstremalne formy muzyki elektronicznej.
French, Frenchcore Hard Tech.
Naprawdę. Tak jest.
I jak byś miał to opisać słowami? Ciężko jest muzykę pewnie słowami, słowami opisać, ale co to jest?
Bardzo ciężko. Bardzo szybka odmiana muzyki techno.
Czyli takie łup, łup, łup.
Bardzo szybkie łup, łup, łup.
I tak serce wtedy robi takie łuput, łuput.
A czasem nawet staje.
Um, kto w takim razie takiej muzyki słucha? Bo no, tak jak poszukam wśród swoich znajomych, to ciężko by mi było znaleźć kogo, no, kogoś, kto, kto czegoś takiego by słuchał, kogoś, kto do czegoś takiego bawiłby się, bo rozumiem, że to puszczasz taką muzykę w klubach i ludzie się do tego bawią.
Mhm. Tak. Tak, w klubach oraz na festiwalach outdoorowych.
A da się, da się do takiej muzyki bawić, nie będąc pod wpływem żadnych środków odurzających bądź psychoaktywnych?
Jak najbardziej, da radę.
E, w takim razie wtedy taki człowiek taką muzyką się upaja.
Dokładnie, dokładnie. Ta muzyka ma w sobie taką energię, że nie, niepotrzebne są żadne używki.
Ale dużo jest fanów czegoś, te, tego rodzaju muzyki w Polsce? Dużo w ogóle y, osób przychodzi na takie imprezy? Czy to jest tak, że to jest, to jest pięć wybranych osób, które znasz <laughs> i dla których grasz?
Nie, w Szczecinie organizujemy imprezy cyklicznie. Ostatnio była dwudziesta, dwudziesta odsłona naszej imprezy, dziesiątego grudnia jest kolejna. I mogę śmiało stwierdzić, że mamy około sto pięćdziesiąt osób, które zawsze przychodzą na nasze imprezy.
Czyli masz grono wiernych fanów.
Tak jest.
Wracając jeszcze na chwilę do gry, którą, w którą grasz. E, powiedz, ile ci to zajęło, ponieważ mówiłeś, że mm, od półtora roku bodajże, tak? Od półtora roku grasz tak bez przerwy.
Taki poziom, tak jest.
Znaczy, no wiadomo, nie, nie, nie dwadzieścia cztery godziny, a z przerwami.
Z przerwami, z przerwami. Na przykład właśnie na Brazylię była przerwa.
A ile ci, ile ci zajęło to, żeby dojść teraz do tego, do tego ósmego miejsca na świecie?
Czas trwania serwera to jest około trzy miesiące. Czyli przez te trzy miesiące faktycznie musieliśmy w grupie pięciu osób siedzieć, no i klikać, tak jak się to mówi.
Gdybyś miał teraz polecić bądź nie polecać granie w takie gry różnym młodym ludziom, którzy no faktycznie spędzają w ten, w ten sposób swój wolny czas, uważasz, że warto, czy że jednak, czy że jednak zalecałbyś na przykład wyjście na dwór, uprawiania jakichś sportów? Czy to nie koliduje ze sobą w ogóle?
Też uprawiam sport. To nie jest tak, że cały dzień siedzę przed komputerem. Aktywnie jeżdżę na rowerze. A co do młodych ludzi, jak najbardziej polecam im granie w gry. Tylko trzeba przy tym pamiętać, żeby znaleźć priorytety. Gra to nie jest wszystko, gra to może być dodatek na zabicie wolnego czasu.
Słuchaj, mówiłeś, że byłeś w Brazylii. Jak wyglądał ten twój wolontariat w Brazylii? Co to było? Czym się tam dokładnie zajmowałeś? Gdzie byłeś?
Byłem w wiosce, która się nazywa Itajuba. Jest to pomiędzy Rio de Janeiro a São Paulo, tak mniej więcej. Na mapie sądzę, że będzie problem ze znalezieniem tego. Mieszka tam sześćdziesiąt tysięcy osób.
Czyli no, jak na nasze standardy ciężko byłoby to wioską nazwać. No, mamy na przykład Świnoujście, które ma czterdzieści tysięcy mieszkańców, jest to miasto, a nie wioska.
Tak jest, tak, tak, tak. Ale na warunki brazylijskie no, była to jednak wioska. Moja praca polegała na tym, że uczyłem przez trzy miesiące dzieci języka angielskiego. Czyli dzieci były to osoby w wieku dwanaście szesnaście lat.
Jakbym tak pomyślał o tym, to może dla wielu osób, osób wydawać się dosyć abstrakcyjne coś takiego, wyjazd do Brazylii po to, żeby tam uczyć dzieci angielskiego. W jaki sposób można pojechać do Brazylii na wolontariat? Rozumiem, że jeżeli to jest wolontariat, to na miejscu otrzymujesz utrzymanie, otrzymujesz wyżywienie.
Tak jest, otrzymuję, otrzymałem miejsce, czyli mieszkałem w domu i do tego jeszcze jedzenie. Do tego żadnych pieniędzy nie było. Wynagrodzenie to było miejsce, gdzie mogę się przespać i co zjeść.
A jak, a jak w takim razie wygląda podróż, transport do Brazylii? No bo to, to chyba jest kosztowna sprawa.
Tak, to jest podróż kosztowna. Mnie bilet wyniósł około czterech tysięcy. Sama podróż trwała dwadzieścia siedem godzin.
Kupa czasu.
<laughs> Kupa czasu.
Ale jeżeli masz ze sobą laptopa, możesz zawsze w grę pograć.
Tak, między innymi grałem w grę.
Co najlepiej wspominasz z tej wizyty w Brazylii?
Z wizyty w Brazylii na pewno najbardziej, najlepiej wspominam ludzi, którzy mnie tam przyjęli, bardzo ciepło. Czułem się jak w domu. Oraz mnóstwo ciekawych miejsc, które zwiedziłem, na przykład Amazonia.
Sama Brazylia to jest kraj, tak jak się mówi, faktycznie kontrastów, gdzie kontrastuje ze sobą olbrzymia bieda z, z bogactwem.
Tak, są straszne kontrasty. Przykładem może być São Paulo, gdzie na jednej stacji metra naprawdę stoją wspaniałe samochody, lądują helikoptery na wieżowcach. Są wieżowce, można je porównać do naszego Radissona. Dwie stacje metra dalej są dzieci bez rąk, żebrzący ludzie, nie mają co jeść, nie mają co pić.
A to się chyba fawele nazywa. To, to, to
Tak jest, tak, tak. Fawele to się nazywają już strasznie ekstremalnie biedne, biedne regiony.
właśnie, udało ci się zwiedzić te, takie regiony? Wchodziłeś czy bałeś się?
Strasznie chciałem zwiedzić fawele, jedno z moich marzeń. Lubię takie miejsca, do których nie każdy może dotrzeć, jednak nie udało mi się. W Rio de Janeiro jest najwię- najbardziej znana fawela i największa. W momencie, jak chciałem do niej wejść, to był weekend, trwała trzydniowa strzelanina z policją. Zakończona przyjazdem czołgów.
To chyba faktycznie nie mogło być bezpieczne.
Nie mogło. Na pewno Brazylia nie jest bezpiecznym miejscem.
A istnieje coś takiego jak przewodniki po fawelach? I można tam faktycznie z jakimś takim drukowanym przewodnikiem wejść, żeby było wiadomo, którędy potem wyjść w ogóle stamtąd?
Jeżeli wejdziesz z drukowanym przewodnikiem, to nie, nie wyjdziesz. Jeżeli chcesz się dostać do faweli, musisz mieć osobę, która cię tam wprowadzi, którą, której ufają baroni narkotykowi, gangsterzy, nie wiem jak ich nazwać.
Sam kraj u-, można ogólnie uznać za bezpieczny, czy jednak były takie sytuacje, gdzie obawiałeś się o swoje życie?
No, obawiać się o swoje życie nie obawiałem, ale na pewno nie uznałbym tego kraju za bezpieczny.
Ale polecasz wizytę w Brazylii.
Jak najbardziej polecam.
Mm, Sam chętnie bym się wybrał, myślę, że Państwo również, że zwłaszcza, że u nas robi się coraz zimniej, a w Brazylii zdaje się, że cały czas ciepło.
Tak, zaczyna się lato aktualnie.
No właśnie. E, drodzy Państwo, naszym gościem był Mikołaj Sowiński, mistrz gry Travian. Okazuje się, że nie trzeba być e, wcale takim no-life'em, żeby e, w grze zwyciężać i zdobywać najwyższe pozycje. E, dziękuję Ci bardzo serdecznie, a ja zapraszam Państwa już teraz e, do obejrzenia przeglądu tygodnia, a po przerwie galaktyczna lekcja karate.
Dziękuję również.